Jak zwykle w Częstochowie, do tego jesteśmy już przyzwyczajeni, wspaniała atmosfera. Skąd ci ludzie się tu biorą? Może po prostu przez całą zimę siedzieli, nie wyszli od ostatniego meczu. Na to zwracaliśmy uwagę w tamtym roku. Zawsze jest tu wesoło, zawsze jest tu dobrze. Ale to też pewnie wiąże się z tym, o czym mówili nasi eksperci w studiu, że po prostu to, co dzieje się na częstochowskim torze, sprzyja do tego, żeby dobrze kibicować. Goście numer 1 Patryk Dudek, 2 Andreas Jepsen. Jechać pod Jarosława Hampela jeszcze nie teraz. Na razie broni się indywidualny wicemistrz świata Szombierski. W międzyczasie transportuje się na trzecie miejsce. Pierwszy Jarosław Hampel, drugi Kildemand, trzeci Szombierski, czwarty Kamil Adamczewski. Peter Kildemand będzie szukał swojego sposobu na Jarosława Hampela, swojej ścieżki, ale dobrze, szybko pędzi do przodu Jarosław Hampel. Jeszcze trzy łuki przed nimi. Zobaczymy, czy uda się Kildemandowi teraz szeroko. Bardzo podobnie jak Jarosław Hampel, obaj napędzają do granic możliwości swoje sprzęty. Coraz bliżej jest Kildemand, coraz bliżej jest Jarosława Hampela. Szli tak już na łokcie z Pawlickim. Potrafi to robić Kildemand, nie boi się niczego. I teraz skontrował bardzo mocno. Kildemand jednak wygrywa w ostatnim. Janowski jest już pierwszy, za nim Tai Woffinden troszeczkę zblokowany, wjechał za niego i walczy bardzo dzielnie Michael Jepsen Jensen teraz z Maciejem Janowskim o pierwsze miejsce i o wygraną Włókniarza. Teraz przycina Duńczyk, robi to znakomicie i wychodzi na pierwsze miejsce. Jepsen Jensen jest pierwszy, ale być może tylko na chwileczkę. Janowski teraz szalony atak, być może gdzieś tam się dotknęli, być może otarli się. Janowski po szerokiej będzie być może za chwilę przed Jepsenem Jensenem. Nie lekceważmy jeszcze Taia Woffindena, mistrz świata może zaatakować w każdej chwili. Janowski pójdzie po szerokiej, będzie chyba pierwszy. Jepsen Jensen musi sobie radzić z Woffindenem. Jepsen Jensen nie utrzymał Janowskiego, ten blokuje Jepsena Jensena po szerokiej. Tai Woffinden, Tai Woffinden nie dał rady, ależ był wyścig, ależ było ściganie. No i Jepsen Jensen wygrywa ten mecz w Częstochowie w sposób absolutnie niezapomniany. Znakomity bieg, znakomita taktyka wszystkich zawodników. Grzegorz Walasek tylko obserwował to z tyłu.
I Adrian jeździli na próbie toru nie w tych miejscach wskazanych przez Staśka. No to już nie nasza wina. Proszę Państwa, zobaczymy. Zobaczymy w praniu, w pierwszym Wyścigu, jak to wszystko będzie wyglądało. Drugi zestaw, zatem Grzegorz Walasek w czerwonym, Chris Holder w żółtym, Rune Holta w niebieskim i pod płotem dwójka Biały Kask Darcy Worthy nie wytrzymuje ciśnienia. Grzegorz Walasek spięty, zamyślony podczas tego spaceru, mocno skoncentrowany podczas spaceru, jakie obie drużyny przeprowadziły po torze, aby zbadać te różne ciekawe miejsca na nawierzchni. No i proszę, już w pierwszym wyścigu Grzegorz
Gospodarzy Jarosław Dymek wystawił następujące zestawienie z dziewiątką, Rune Holta z dziesiątką, Mirosław Jabłoński, dalej Mikael Jepsen Jensen, z dwunastką Grzegorz Walasek, ale w miejsce tego zawodnika będzie stosowane zastępstwo zawodnika, dalej Peter Kildemand, Hubert Łęgowik oraz Artur Czaja. Czerwonym Mikael Jepsen Jensen, w żółtym Artur Mroczka, w niebieskim powinien jechać Peter Kildemand, ale w pierwszej odsłonie tego biegu będzie próbował ścigać swojego rywala. Ale dzisiaj te motocykle Duńczyka chodzą naprawdę znakomicie. Narzekał troszeczkę przed meczem, że działacze zalegają mu już sporo pieniędzy, ale on się nie poddaje. On cały czas jeździ dla włókniarza, mówi, że lwy ma w sercu. I jak na razie cały czas na pierwszej pozycji. Drugi Fredrik Lindgren i trzeci Artur Mroczka, który dzisiaj, powiedzmy, bardzo dobry występ, 12 punktów w 5 startach. Fredrik Lindgren jak na razie zgromadził 9 punktów, teraz dorzuci zapewne dwójkę, a z przodu tam daleko Mikael Jepsen Jensen, to już szóste zwycięstwo, 18 punktów Duńczyka w tym meczu. Dojeżdża do mety oczywiście jako pierwszy 3-3 i mecz kończy się wynikiem 55-35.